758, 758. Dział 758, w której jest część równoważąca subwencji ogólnej dla gmin. I tu było zaplanowane i taki mniej więcej się kształtuje koszt 2 miliony 247 na ten rok do wpłaty na tak zwany janosikowy, a jest zaplanowane 2 miliony 881. Dobrze, przepraszam, ale dobrze, ja skończę. Ja skończę. I uprzedzę to, co pani powie. Tak, bo jak się wie, to się wie, o czym się mówi, panie Dobrosielski. A jak pan nie wie, to pan przeszkadza. Bo ten wskaźnik to jest taki, który płacimy janosikowe. On jest tak, jak jest wyliczony średni wskaźnik dochodów na jednego mieszkańca w gminie i jest to powiedzmy 1500, a u nas się kształtuje 3 razy więcej i przekraczamy wskaźnik 300%, to on wzrasta. Ale jest tak, że od 200% jak jest więcej do 300, to nie wzrasta. I wydaje mi się, że na ten moment nie ma takiej potrzeby, żeby aż tyle więcej, ponieważ nie przekroczy na pewno 300%, ponieważ w ostatnich 2 latach, a odniesienie będzie nie do 16 roku, nie będziemy płacić tak, jak się kształtowało w 16, tylko tak jak w 15. A w 15 nam dochody nie wzrosły w stosunku do 14, aż tak, żebyśmy płacili tutaj, przekraczali wskaźnik 300%. I tu jest dużo więcej zaplanowane. Oświata i wychowanie było zaplanowane 10 milionów 486, potem doszedł do tego Orlik lekkoatletyczny w tym roku 700 tysięcy, czyli to było w granicach 11 milionów. Jeśli dobrze czytam, bo też się tutaj mogłam coś pomylić, ale szkoły podstawowe jest też lekki wzrost. W gimnazjach jest sporo, bo było 1 822 000, jest 2 miliony 270. Gdyby to było według mojej wiedzy, według tego, co ja myślę, a wolno mi myśleć, To jeśli w szkołach podstawowych od września będzie zmiana i przybędzie dodatkowych oddziałów, to tam wzrost jest uzasadniony. A w gimnazjum prawdopodobnie pierwszych klas nie będzie. I pytaliśmy o to, dlaczego 400 tysięcy jest więcej.
Ale o czym my rozmawiamy w ogóle? Państwa,
O pieniądzach.
Jakby ja przepraszam, czytaliśmy autopoprawkę, ale tylko powiem tak, plan finansowy w gimnazjum o 270 tysięcy zmniejszyliśmy w autopoprawce po to właśnie, żeby zrobić pocztową, a my mówimy i zaczynamy dyskutować na temat, bo w gimnazjum może warto by...
Ale niech pan będzie cierpliwy.
Przecież to wszystko Państwu powiedzieliśmy. Jakby ja nie wiem,
No ale my wiemy, opozycja.
Ośrodki pomocy społecznej,
do czego my zmniejszyliśmy.
Ale pani czyta zupełnie inny dokument, pani wójcie.
ośrodki pomocy społecznej. Nie, ja mam taki. Ja mam tylko autopoprawki.
No ma pani, ale przestarzały, proszę panią.
Ja mam tylko autopoprawki. No. Panie Dobrosielski, panie radny Dobrosielski, panie doktorze.
Słucham panią uprzejmie.
Powiem tak. Pan ma dostęp do licznych dokumentów, do których my nie mamy. I
Jak nie chcecie, to nie macie.
na tym etapie możliwe, że pan ma cały dokument, z którego pan czyta, gdzie co jest.
Przeczytałem autopoprawkę i wiem, proszę pani.
Ja nie mam.
Ponadto pani skarbnik mówiła co najmniej trzy razy,
Dobrze.
a potem to jeszcze odczytała. I gdyby wszyscy przeczytali to, co tam było napisane, to nie dyskutowalibyśmy o stopniach ryzyka, o jakichś mostach na Nowym Gulczewie, ani o innych rzeczach.
W każdym bądź razie z tego paragrafu, gdzie jest rodziny, gdzie jest rodzina, to jest 800 z takich najważniejszych, 800, to jest dział 855 i tam są świadczenia wychowawcze i w tym naszym budżecie jest 4 miliony 367.
Może by przerwa by się przydała, taka syjka już.
Ale czy ja jestem na tyle, czy panie mnie uważają za tyle głupią, że tak powiem, że nie dadzą mi powiedzieć, co to jest, tylko panie zaczynają mówić? No chyba tak.
Nie, nie wolno tak, słuchajcie, bo to idziemy w złym kierunku.
Nie chcą się z panią sprzeczać.
Ja uważam, że my...
Bo jak ja chcę powiedzieć, że w tym naszym budżecie, w tych 45 milionach jest 4 miliony 367 tysięcy na 500 plus, żeby mieszkańcy mieli podgląd, ile to tego wszystkiego jest, to panie mi przeszkadzają.
No i po co było tyle czytać? Trzeba było od razu to powiedzieć.
Proszę bardzo się powstrzymać troszkę.
To nieładnie, znaczy tylko
Będziecie się panie mogły odnieść do tego, ale bardzo proszę.
bardzo długo trwało.
Już na komisjach mówili.
Bo z tego, co widzę, to mieszkańcy nie są doinformowani. I robię to dla sołtysów, dla pań, sołtysów
To zrobi pani sesję o 13 albo o 15,
Pan sołtys na pewno będzie świetnie poinformowany.
i dla panów.
to mieszkańcy pani wytłumaczą.
Ale to za długo trwa.
Po 15.
Bo żeby robić z mózgu, przepraszam bardzo, jeszcze nie skończyłam.
Każdy niech
Powiem tak, że obiecywać jest łatwo. I pan wójt w swojej kampanii wyborczej, jak jeździł po gminie,
To jest nie na temat.
obiecywał w Rydzynie drogę, obiecywał gdzie indziej. No tak, no tak. Tylko teraz jest trudno się z tego wywiązać, bo budżet nie jest tak rozciągliwy, a żeby wziąć 15 milionów kredytu, bo to nic innego, tylko jest kredyt, to proszę Państwa, zaczniemy to spłacać, zaczniemy, mnie nie obchodzi powiat, ale mnie nie obchodzi powiat, my rozmawiamy na temat 15 milionów kredytu.
A dlaczego starostwo nie wzięło kredytu, tylko obligacji? Ale dlaczego? No to jest proste pytanie. A
I teraz Państwo, pozwólcie, że jeszcze chwilę i już zaraz będę kończyła. 15 milionów. I teraz tak, zaczynamy spłatę od 19 roku. Skoro mamy w tej chwili w budżecie
Ale ten pan już nam mówił o tym. Mówił ten pan już nam o tym.
na majątkowe, skoro mamy w budżecie na majątkowe przeznaczone z budżetu, z dochodu budżetu 4 miliony z haczykiem, to w 19 roku, jak zaczniemy spłacać przez 11 lat do
Słuchaliśmy go.
kiedy będziemy chcieli, to spłacimy.
2029
Kiedy będziemy chcieli, to spłacimy.
przy procentach, które jeszcze będą miały procenty, tak, to będzie, jak my mamy 4,5, to ta następna kadencja za ile może zrobić inwestycji?
Procenty mają procenty.
Za 3 miliony, tak?
Nie, nie za 3.
Jeszcze chwila i państwo, i mieszkańcy będą mogli się wypowiedzieć i wysłuchamy.
Nie za 3. Nie za 3, tylko za 3.
I to jest moja konkluzja do całości tego, co w tym momencie mam do powiedzenia.
Mogę? Zaczynać? Ja może nie, bo pan to za chwilę ten.
Proszę, pan wójt.
Ja powiem tylko tak. Nie obraźcie się Państwo, bo może to zabrzmi nieelegancko, bo może nie powinienem takich przykładów podawać, bo raczej staram się być daleki od takiej skrajności, ale przypomina mi to pewną reklamę. Reklamę, proszę Państwa, wybiegu. W tle leciała muzyka. Nie wiem, czy Wonderful Life Break, czy Tears for Fears INXS.
Proszę na temat.
No, na temat. I był wybieg modelek, proszę Państwa.
Muzyka łagodzi obyczaje.
I kamera nagle najechała na jedną kobietę z tłumu. Była to starsza, bardzo starsza kobieta. I ta kobieta już szła na ten wybieg. I w tym momencie pojawił się napis stop. I w tym momencie się zatrzymać, fundusz emerytalny. I powiem Państwu tak. Z całym szacunkiem, ale po prostu jak ktoś nie rozumie pewnych spraw, nie idzie do przodu, to nie mogę go przekonać, choćbym nie wiem co robił. I mówimy tutaj o osobie, która została radną Jak patrzymy na zestawienie, proszę Państwa, osiągnęła imponujący wynik 48 głosów w swojej miejscowości.
Proszę bardzo, to jest
Proszę Państwa,
Panie wójcie, ja bardzo proszę na temat. Ja bardzo proszę na temat.
48 głosów, daje jej mandat społeczny do tego, żeby decydować o tym, czy będziemy mieli żłobek w gminie, do tego, czy będziemy mieli blok socjalny dla mieszkańców, czy będziemy robili ulicę pocztową. Ja powiem Państwu tak, ja mówię swojemu synowi 15-letniemu dzisiaj tak: synu, ty się w ogóle nie ucz, nie potrzeba ci tego. Ty wystarczy to, kochany, że dobrze się wżenisz w wielodzietną rodzinę i będziesz miał 30 głosów od razu.
Ale nas nie interesuje, co pan mówi swojemu synowi.
Ale nas interesuje.
Plus 20 da ci nazwisko Zawadka w tej gminie. I masz 50 starych i rządzisz połową gminy. Jesteś wiceprzewodniczącym, przewodniczącym kimkolwiek. Bo po co się starać, po co się edukować, po co kończyć studia?
Przepraszam bardzo, zgłaszam wniosek formalny.
Ja skończyłem MBA z finansów.
Zgłaszam wniosek formalny o przerwę, bo to, co pan wójt powiedział, to jest w ogóle mało powiedziane, mało
W tej chwili poniżej pasa.
To jest moje zdanie.
eleganckie.
Pani Wójtka,
To jest po prostu nie przystoi panu wójtowi
I na tym pan żeruje tylko. Na takich głupotach.
a pani przystoi, pani radna?
i panu jako mężczyźnie coś takiego mówić. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę, pani.
A może pani...
A ja powiem tylko tyle, że ja nic państwu więcej nie powiedziałam, tylko to, co w tym dokumencie jest napisane.
Ale wniosek formalny należy przegłosować.
Nic więcej. To jest dokument od pana wójta z 15 listopada.
Złożyłam wniosek formalny.
Przedstawiłam panu dokument, nad którym pracowaliśmy 2 miesiące. 2 miesiące pracowaliśmy.
A dzisiaj 5 minut pytanie powiatu.
Ja nic innego, panie wójcie, nie przedstawiłam. A pan wójt jako gospodarz powinien zachowywać się elegancko i z kulturą.
Tylko czasami nie wytrzymuję.
Jeszcze przed przerwą formalna.
Proszę, proszę pan
Wniosek formalny.
Nie ma, nie ma.
Wniosek formalny.
No.
Złożyłam wniosek formalny, bardzo proszę o przegłosowanie i przerwę.
Proszę. Proszę. Proszę.
To jest wniosek.
Ogłaszam przerwę.
A jedna. Dlaczego nie wniosek głosowany?
20 minut przerwy.
Przegłosuj wniosek.
Wnioski formalne należy głosować.
Dobrze, to przegłosujmy.
Panie radny, ja zgłaszam wniosek przeciwny Lewicy.
Kto jest za ogłoszeniem przerwy?
Proszę Państwa, mamy tutaj na sali mieszkańców, szanujmy ich czas i zagłosujmy.
Proszę o podniesienie ręki.
Kto jest za przerwą?
Tak.
Kto jest za przerwą? 2, 4, 6, 8, 9.
Dobra.
Kto jest przeciwny?
O,
5. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Tak.
Ogłaszam
Pokazał.
20 minut przerwy.
Pokazał.
20 pan nie powiedział. Miki i mało.